Materiał ma charakter humorystyczny, miej to na uwadze, jeśli akurat oberwał twój ulubiony film. Dystans zalecany. Co jest nie tak z filmem Hobbit Bitwa Pięciu Armii? Tajne przejście za biblioteczką. Sprytne. Zwolnienie czasu na statycznym ujęciu. Bardziej abstrakcyjne byłoby chyba tylko spowolnienie ruchów żółwia. Czy on próbuje wygiąć kraty za pomocą wiadra? Znikający kołczan. Tutaj jest, a tutaj... Kolejna tajemnica. Dlaczego teraz ma 4 strzały, skoro przed chwilą miał ich pełno? Powypadały, gdy biegał po dachach? Czy w tym konkretnym przypadku dzieciak nie powinien dostać cięciwą w twarz? Chwila, chwila. Ta łódź jeszcze przed sekundą była już w wodzie. Rozumiem, że raz ją wyciągają, a raz spychają. No, w końcu krasnoludy. Czy tutaj wszyscy chodzą na bosaka? No, bo nie można było zabić Gandalfa już wcześniej, tylko trzeba było go wsadzić do więzienia. Rozumiem, że panie przodem, ale nie mogli od razu przyjść razem z nią jako wsparcie? Wejście byłoby mniej efektowne, ale na pewno bezpieczniejsze.
Come with me, my lady.
To spojrzenie mówi wszystko. Włosy rozwiane, a po cięciu?
Leave Sauron to me.
Jasne.
People of Lake Town have nothing. They came to us in need. They have lost everything.
Argumenty całkiem logiczne, ale nie lepiej było o tym dyskutować, nim wybudowaliście pół muru? Koń bez grzywy, koń z grzywą. Problemy z mapami. Tutaj mamy drogę krętą, wychodzącą zza pagórka, a na tym ujęciu drogę niemalże prostą z lekkim łukiem. Wyraźnie speca od efektów musieli dostać różne mapy. Nie wierzę, tworząc mur pamiętali o wizjerze. Podstawa. Tajemnicza znikająca lina. Tutaj jest, a tutaj...
Keep an eye on him.
Zastanawiam się, jak to działa, że ciągle wszyscy powierzają mu ważne zadania. Czym byłby film fantasy bez armii klonów? A to co, pop-up tekstur? Ciekawostka. Mimo że elfy są wyposażone w łuki, przez całą walkę ani razu ich nie używają. Prawdziwa oszczędność amunicji. Ja rozumiem, że armii elfów nie było słychać dużo wcześniej, nim się pojawiła, ale armii krasnoludów? Naprawdę? Okej, tutaj mamy genialną bestię, która wprowadziła wszystkich w popłoch, również widzów. Równocześnie jest to pierwszy i ostatni raz, gdy ją widzimy. Co, myśleliście, że pojawią się świetne scenki walki z tymi gigantami? A te orki niby kiedy i w jaki sposób zaraz pod nosem wszystkich armii zbudowali tę konstrukcję? No to bardzo spoko, że krasnolud daje z czułka orkom. No, chyba że trafia na jakieś karłowate albo wszyscy padają przed nim na kolana. Gdzie ten dzwon w zasadzie się podział? Teraz prosimy nie atakować. Czas na pogawędkę. A ten nagły i zaskakujący transport niby skąd się tutaj wziął? Zresztą, co tam transport? Skąd tutaj nagle tyle śniegu? Rozumiem, że w tej pozycji wygląda się zdecydowanie lepiej jako trup, ale nie zmienia to faktu, że jeszcze przed chwilą spadał na twarz, a nie na plecy. Magiczny kołczan, z którego nie wypadają strzały podczas lotu do góry nogami. Czy to w ogóle możliwe, żeby waląca się wieża w ten sposób stworzyła most? Jest krew, nie ma krwi.
Tak. Zaraz, zaraz, on wcześniej tą śmieszną narośl miał po prawej stronie. Czy Thorin teraz nie powinien mieć wielkiej dziury w brzuchu? Podsumujmy. Karnych ptaków 37.